Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski, mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia i wysłuchania astrologicznego pro raportu, prognozy na nadchodzący tydzień, w której omawiamy różne ważne zdarzenia, sytuacje, zjawiska astrologiczne, jak one na nas wpływają, co mogą nam dać, w czym mogą nam pomóc, jakie stawiają przed nami wyzwania. Nagrywam ten materiał w okolicach miejscowości Samsonów, to jest w województwie świętokrzyskim, nie tylko Zagnańska. To jest takie bardzo ciekawe miejsce, tu jest, są ruiny wielkiego pieca hutniczego z osiemnastego wieku. Miejsce w ogóle w Świętokrzyskim, taki szlak jest przemysłowy, dawnych fabryk, zakładów. Fantastyczne miejsca tutaj, naprawdę polecam bardzo serdecznie. Co nas czeka w tymże ciekawym, już takim bardziej ciepłym, zdecydowanie cieplejszym tygodniu po tych różnych zawirowaniach pogodowych? Jest sucho, ale jest ładnie, więc korzystamy z grilla, z wyjazdów, podróży, kontaktu z naturą, więc ja też rozpoczynam sezon wędrówek i zapraszam Was tutaj do świętokrzyskich lasów. Co słychać na niebie? Ciekawy tydzień, obfitujący w mnóstwo ważnych zdarzeń. Poniedziałek. Tydzień zaczynamy takim poranną właściwie, z poranną pełnią księżyca w znaku Skorpiona. W, w słońce w byku, księżyc w Skorpionie. Ta pełnia bardzo mocno porusza aspekt naszych głęboko skrywanych pasji, namiętności, uczuć, lęków, niepokojów. Mamy ich mnóstwo. Martwimy się, boimy o wiele rzeczy. Martwiliśmy się o kowida, o pandemię. Pandemia się skończyła, zaczęła się wojna, zaczęły się kłopoty gospodarcze, problemy ekonomiczne, wyzwania finansowe, wysokie raty kredytów, a byk, skorpion to jest pas, który w astrologii symbolizuje również kwestie ekonomiczne, finansowe. W końcu byk, znak ziemski, pieniądze, finanse, posiadanie. No i skorpion, który oznacza też kontrolę i w jakimś sensie dopełnia te, te kategorie, więc lęki, obawy, niepokoje, strachy, czy starczy nam na raty, czy damy radę z wydatkami, czy damy radę z kosztami, czy damy radę z, z inwestycjami. To będzie bardzo zaprzątało nam uwagę właśnie w poniedziałek. We środę kolejny aspekt, który, no powiem szczerze, nie będzie bardzo sprzyjał radzeniu sobie z tymi wyzwaniami. Mars w znaku ryb wędruje w tej chwili, czyli w znaku, którym no, ta energia marsowa jest w jakimś sensie osłabiona. No i wejdzie w koniunkcję z Neptunem, z władcą znaku ryb, który jest w znaku ryb. A zatem energia marsowa zostanie w jakiś sposób osłabiona. Oczywiście ktoś tu może powiedzieć tak, no Mars jest malefikiem, planetą złoczynną, szkodliwą, negatywną. Tak często czytamy gdzieś w różnych W takich podręcznikach, książkach, no że Mars jest mało fajny, mało przyjemny. No więc super, Mars się osłabi. No niekoniecznie. Mars ma różne inne bardzo ważne funkcje w astrologii, w horoskopie. Niekoniecznie takie, powiedziałbym, nieprzyjemne, trudne, ponieważ daje nam siłę, odporność, wzmacnia naszą, nasze radzenie sobie z y, trudnościami ekonomicznymi, życiowymi, bytowymi, wzmacnia ciało i psychikę. Osłabienie Marsa ma na pewno negatywny wpływ na nasze, yy, na nasze zachowania, na nasze, yy, na naszą odporność na różne przeciążenia, stresy, problemy i trudności. Więc yy, wcale się nie cieszymy osłabieniem Marsa. Yy, Dlatego jeżeli stoimy wobec jakichś wyzwań ważnych, dużych, poważnych, trudnych, jeżeli mamy poczucie, że mamy się z czymś zmierzyć, jeżeli mamy poczucie, że nie radzimy sobie z czymś i potrzebujemy siły, mocy, energii, odporności, no to powiedzmy sobie szczerze, ten aspekt no niestety nam utrudni to, więc dbajmy o to, żeby być w formie, dbajmy o pewną konsekwencję, nie rozpuszczajmy energii, nie rozmieniajmy ją na drobne, bo to jest taki aspekt, który może sprawiać, że ta para idzie w gwizdek, że się rozmienia na drobne, że się rozpuszcza, rozmydla, a to nie jest akurat dobre. Oczywiście dla osób, które szukają pewnego wewnętrznego spokoju, chcą poradzić sobie ze swoimi negatywnymi emocjami, lękami, jakimiś demonami, może to mieć pewien pozytywne, pozytywne działanie, czyli można powiedzieć przybliży nas ku tym światom wewnętrznym i tym wszystkim procesom duchowym. Ale generalnie na pewno ten aspekt nie sprzyja takiej waleczności, którą my interpretujemy jako siła, moc męska, aktywna. Oczywiście kobiety też mają męską moc i to nie jest tak, że to jest zarezerwowane wyłącznie do mężczyzny. To jest męska moc w rozumieniu energetyki, a nie płci. We czwartek zupełnie zdecydowana, jakby odwrót, odwrotnie, zupełnie przeciwstawnie. Słońce wejdzie w trygon z Plutonem. Słońce jako ważna planeta w końcu, symbolizująca energię, witalność, moc, siłę. A Pluton w jego pozytywnych wydaniach, bo tutaj będzie działał harmonijnie na Słońce, pomoże nam pokonać własne e, demony, lęki, mroczne aspekty duszy. Czyli to jest aspekt, który wspiera e, radzenie sobie z kryzysami. Regeneruje ciało, ducha, ducha, psychikę, czyli bardzo dobry aspekt, bardzo dobre zdarzenie, jeśli chodzi o nasze dążenie do rozwiązywania problemów, kryzysów, trudności, stawania na nogi, radzenia sobie z różnymi lękami o charakterze bytowym, życiowym, ekonomicznym, wszelakim. A zatem coś, co pomaga, niewątpliwie pomaga nam, pomaga nam rozwiązywać nasze yy, słabości. Więc ten aspekt akurat, z tego aspektu się akurat cieszymy. W piątek Merkury znajdzie się w sekstylu z Jowiszem. Kiedy Merkury harmonijnie współpracuje z Jowiszem, wtedy pojawia się szansa na wysoką efektywność naszych działań umysłowych, intelektualnych, komunikacyjnych, czyli bardzo dobrze nam będą szły przygotowania do ważnych egzaminów, do zaliczeń, jakieś jeszcze może maturalne dodatkowe testy, przygotowania, sesje egzaminacyjne letnie na studiach, trudne negocjacje, skomplikowane. To akurat nam bardzo, bardzo będzie sprzyjało i ten, to współpraca Merkurego z Jowiszem w tym sekstylu na pewno bardzo pomoże nam lepiej sobie poradzić z różnymi sytuacjami, które wymagają wysokiej sprawności komunikacji, inteligencji, pamięci, myślenia, docierania do zasobów, które mamy w głowie. Więc na pewno to nam pomoże. W sobotę. W sobotę o pierwszej dwadzieścia dwa w nocy, czyli z piątku na sobotę, tak moglibyśmy powiedzieć, Słońce wchodzi w znak Bliźniąt. Opuszcza byka, wchodzi w bliźnięta, czyli jakby ta jego władcą staje się Merkury, czyli czas Merkurego, merkuriański, ostatni znak, ostatni miesiąc wiosny astronomicznej. To to też jest ważne, że właśnie w tym dniu, kiedy Słońce wchodzi, wchodzi w bliźnięta, będzie też w koniunkcji z Merkurym, tego dokładnie dnia, więc Merkury wprawdzie jest w ruchu wstecznym, już mówiliśmy o tym wielokrotnie, nie sprzyja to może naszych ambi- naszym ambitnym planom o charakterze e, biznesowym, inwestycyjnym. Prawda, Merkury jest trochę poszarpany, więc wszystkie takie sytuacje, w których Merkury jakoś tam się aktywizuje, mogą pomagać. Oczywiście w tradycyjnej astrologii mówi się, że to jest tak zwany Merkury spalony, jak jest blisko Słońca, ale to bardziej dotyczy interpretacji horoskopu urodzeniowego. W takich zdarzeniach jak wtedy, w piątek, raczej będziemy to interpretowali jako zdarzenie, które pomaga nam się jakoś tam zmotywować, zmo- pobudzić do działania, zaktywizować nasze procesy intelektualne, ale nie tylko. No, ruch. Czasami trzeba się po prostu wziąć za siebie, pogonić do działania, do pracy, do yy, większej jakby takiej, no trzeba coś zrobić po prostu w rozumieniu również takim czystym, ruchowym, wyjechać, wsiąść w samochód, coś załatwić, zadzwonić do urzędu. Także na pewno to pomoże. W, więc w sobotę mamy dzień taki bardzo merkuriański, yy, bardzo aktywny. W niedzielę kolejny bardzo sympatyczny aspekt. Mars w sekstylu z Plutonem. Jak pewnie wiecie, mówi się w ezoterycznej tradycji, że Pluton jest wyższą oktawą Marsa, czyli obie planety mają pewną Pewne połączenie z aspektem wojny, walki. No też i przemocy i agresji, wiemy, nie są to planety miłe i przyjemne, ale tutaj będą w harmonijnym aspekcie. Oczywiście możemy agresję, możemy negatywne emocje umieszczać gdzieś tam na zewnątrz, atakując innych, robiąc różne przykre rzeczy niedobre, jak na przykład nasi sąsiedzi ze wschodu naszym innym sąsiadom ze wschodu również czynią złe rzeczy, ale to przecież jest również aspekt radzenia sobie z, z własnymi kompleksami, lękami, uzależnieniami, słabościami, więc to akurat może być bardzo pomocne, zwłaszcza w, dla tych osób, które potrzebują się wzmocnić, układ odpornościowy. Czyli w niedzielę robimy różne rzeczy, które pomagają nam e, wspierać, wspierają ciało, psychikę, umysł, osobowość w tych wszystkich sytuacjach, gdzie musimy dać radę, po prostu musimy dać radę. siedemnastego maja, czyli we wtorek, zapraszam Was serdecznie na dziewiętnastą, na dwudziestą na webinar na Facebooku pod nazwą Jak przetrwać astrologiczny kryzys. Dlaczego ja go nazwałem astrologiczny kryzys? Bo w astrologii mamy pewne sytuacje, które są kryzysowe, trudne, nieprzyjemne, skomplikowane, dramatyczne, ale one niekoniecznie muszą być, przekładać się na takie typowo życiowe kryzysy i odwrotnie. Czasami mam wrażenie, że się świat wali i sypie, a to się nic specjalnego nie dzieje, bo za parę dni okaże się, że się wszystko rozchodzi po kościach. Więc astrologia inaczej patrzy na sytuacje transformacyjne, kryzysowe i jak to się, jak to się dzieje. I zaraz chwilę potem, bo dziewiętnastego maja, kolejny webinar, ale ja już będę gościem u kogoś, u Magdaleny Czai, którą na pewno większość z Was zna. To jest szefowa Instytutu Tippinga, czyli radykalnego wybaczania. Fantastyczna osoba, fantastyczna terapeutka, trenerka od radykalnego wybaczania. Szefuje Instytutem Tippinga. Ja się z radykalnym wybaczaniem spotkałem bardzo, bardzo dawno temu. No i było dla mnie to takim oświeceniem. Mówię, kurczę, niesamowite, jak mi to pasuje do astrologii. No i będę o tym mówił. Dlaczego pasuje mi astrologia do radykalnego wybaczania? Dlaczego pasuje mi do pracy nad sobą, transformacji naszych emocji, kryzysów, strachów, demonów, lęków, cierpień, e, traum. E, dla mnie kiedyś, dawno, dawno temu te dwie rzeczy się po prostu, jak dokonałem jakiegoś odkrycia po prostu, takieś, e, jakaś, jakieś uniesienie, jakieś naprawdę odkrycie eureka, dla mnie to było niesamowite. Będę się dzielił ten, na ten temat właśnie u Magdy. E, szukajcie jej profilu, szukajcie profilu na Facebooku.
W Instytut Metody Tippinga, Radykalne Wybaczanie, jak wpiszecie, na pewno znajdziecie i tam będę. I tam będę w dziewiętnastego maja, we czwartek, u niej miał webinar. Też u mnie na Facebooku, na profilu znajdziecie link. Zapraszam serdecznie. Więc wszystko co ciekawe, co rozwojowe w tym tygodniu będzie bardzo, bardzo dużo na ten temat. Merkuriański tydzień. Wow, będzie się działo fajnie. Ja natomiast zapraszam Was jeszcze przy okazji do mojego sklepu internetowego na w w w kropka solarius kropka p l, gdzie możecie dostać fantastyczne książki, biżuterię inspirowaną astrologią oraz kursy astrologii. Kursy astrologii urodzeniowej, czyli podstawy prognostycznej, czyli jak prognozować w astrologii, relacyjnej, czyli związki, partnerstwo, czyli synastry, astrologia porównawcza, wędrówka z horoskopem po mapie, też taki kurs jest. W tej chwili ruszył niedawno kurs astrologii medycznej. Jeszcze jest szansa, żeby się dołączyć. Jeszcze szansa, się do, żeby się dołączyć do tego kursu. Pierwsze zajęcia się odbyły, ale można jeszcze się załapać. Więc jak ktoś jeszcze poczuje ochotę, żeby przyjrzeć się tematowi astrologii i zdrowia, astrologii, astrologia i medycyna, zapraszam serdecznie na moją stronę. Życzę Wam pięknych chwil. Popatrzcie, jaki cudowny jest las. To są właśnie tereny, gdzie chodzę. Stary las, ciemny, czasami mroczny, ale teraz o tej porze roku jest taki fajny, bo jest rozświetlony. Popatrzcie, nie ma jeszcze liści dużo, więc jest dużo światła w lesie. To jest takie niesamowite. Więc za, idziemy do lasu, w kontakt z naturą i zapraszam za tydzień.